Kochani moi, witam Was serdecznie na moim kanale w nowym wyzwaniu historycznym, simstorycznym, który przygotowałam dla Was. Przez ostatnich kilka tygodni wczytywałam się w literaturę, która pomogła mi przygotować zasady tego wyzwania oraz pewien scenariusz na kolejne odcinki. Widzimy tu postaci, które kojarzycie może z cutsceny, między innymi Igora Sokolowa, który jest jednym z powstańców styczniowych, byłym studentem Towarzystwa Rolniczego, o którym kiedyś jeszcze wspomnę. Widzimy również Walentego Wysockiego, ojczyma Ludmiły, która to klęczała niedawno pod krzyżem i martwiła się, jak ma też straszne wieści o utracie śmierci braci.
uczestniczących w jednej z bitew nad Narwią powiadomić swojego ojca, jak również siostrę przyrodnią. Minęło kilka zaledwie miesięcy od tamtych bardzo tragicznych dla rodziny wydarzeń i przenieśliśmy się obecnie do ich majątku ziemskiego. Widzimy dworek szlachecki, który posiadają od wielu pokoleń. Myślę, że architektonicznie udało mi się według zebranych wiadomości dosyć dobrze go odwzorować. Dworki szlacheckie, niezależnie od zaboru, miały pewne charakterystyczne cechy, między innymi bardzo prostą, prostokątną, kwadratową bryłę, spadzisty dach, czterostronny, wysunięty ganek, często otoczony jakimiś kolumnami, jak również alkierz, czyli takie przybudówki narożne, które właściwie zostały przejęte z budownictwa obronnego zamków. Kiedyś pierwsze dworki były takie zameczkowate, miały właśnie wieże, z których można było się z łatwością oszczeliwać i no ten element, mimo że dawno, dawno już szlacheckie dworki straciły jakby charakter obronny, no to jeszcze pozostał łatwo rozpoznawalny. Te tak charakterystyczne dla naszej części Europy wyjątkowe rezydencje przetrwały po II wojnie światowej w ograniczonej liczbie zaledwie 2000 budynków. Zajrzyjmy do środka. W sieni niewielkiej, widzicie, nie znajduje się zbyt dużo dekoracji oraz mebli. Zajrzymy więc do salonu, gdzie główna bohaterka Ludmiła, będąca dzieckiem przybranym Walentego, rozmawia właśnie z Karolem Majkowskim, który jest studentem medycyny. Jego aspiracją będzie zostać prawdziwym lekarzem. Wychowywał się w Warszawie przez kilka ostatnich lat, gdzie poznał również Igora Sokołowa. Salon, jak widzicie, jest dosyć dobrze wyposażony, ponieważ chciałam, żeby on był takim sercem naszego domu, z którego to też wielu rzeczy Ludmiła nie sprzedała, wspierając właściwie działania partyzantów powstańczych. Jak możecie wiedzieć z lekcji historii, no to w tamtym okresie trwała właśnie żałoba narodowa. To też, że wszystkie kobiety pełnoletnie nosiły czarne suknie żałobne na znak właśnie żałoby przyjętej po utraconych i ukochanych mężczyznach w różnych działaniach oraz na cześć utraconej wolności ojczyzny. Nasza służąca, dziewka służebna Kasia Kowalska Przepraszam za te imiona, ale rzeczywiście w tamtym okresie, w XIX wieku, większość służebnych dziewcząt nosiła bardzo popularne imiona typu Kasia, Basia, Marysia. Postanowiłam zatem, że nasza służąca będzie miała też na imię Kasia i powinna wstać od stołu i jeść, jak to niestety w tamtym czasie bywało w kuchni, a nie z państwem przy stole. Ja wiem, że jednym z postulatów manifestu nawołującego ludność wiejską do uczestnictwa w powstaniu styczniowym było uwłaszczenie chłopów, ale jednak pewne zasady, obyczaje pozostały niezmienne w tamtym okresie, tak więc nasza rodzina będzie jadła bez służącej, która notorycznie wraca do stołu biesiadnego i chyba nie wyłączyłam po prostu wolnej woli Simom. Za chwilę to uczynię. Wystrój dworków szlacheckich był też taki nietypowy jak na standardy europejskie, ponieważ nosił duże znamiona właśnie przywiązania do tradycji ludowej, do folkloru lokalnego, miłość do szczególnej pamięci o przodkach, o przeszłości. Te meble nie były takie typowe dla zachodnich pałacy czy siedzib zamożnych klas społeczeństwa. Także obrus będzie ręcznie wyszywany właśnie przez naszą Kasienkę. Mamy też drugą służącą, a właściwie gospodynię, panią Stanisławę, którą widzieliście przez moment, mignęła nam na ekranie. O, wrócił też Walenty, Nestor rodu, o którym powiem nieco w następnych odcinkach. Wszystkie generalnie postaci postaram się jakoś przybliżyć Wam oraz ich losy i dole w poszczególnych odcinkach, dlatego nie przejmujcie się, że teraz tak pobieżnie o nich opowiadam. Kuchnia jest dosyć również dobrze wyposażona. Nie mamy jednak zbyt wielu zapasów. Wszystkie jakieś cenniejsze serwisy, porcelany poza kilkoma właściwie zostały sprzedane. To, co widzimy na ekranie, to właściwie część wiana, który będzie obok posagu wyposażeniem naszej Ludmiły, jeśli będzie wychodziła za mąż. Będzie postacią, która zdobyła się na odwagę współpracy z kierownictwem Tymczasowego Rządu Narodowego Państwa Podziemnego w tamtym okresie, w cudzysłowie podziemnego. Postanowiła wspierać ze względu na pamięć o zmarłych braciach działania powstańcze, które się będą toczyły jeszcze przez następne miesiące na ziemiach polskich. Dlatego też przyjęła pod swój dach dwoje powstańców, którzy mają szansę na rekonwalescencję w całkiem bezpiecznych dla nich warunkach, podszywając się pod zmarłych braci Ludmiły. Tajne stowarzyszenia dostarczyły im nawet fałszywe świadectwa urodzin oraz dokumenty. Najbliżsi sąsiedzi, najważniejsi, którzy są również lojalni pamięci historycznej o ojczyźnie, patriotami, na pewno nie zdradzą sekretu tej rodziny, ale kto wie, w tamtym okresie były bardzo ciężkie represje, dlatego też nasza rodzina co 2 tygodnie będzie musiała płacić specjalny podatek urzędnikom carskim. Jak widzicie, część pomieszczeń jest niezamieszkana lub pozbawiona umeblowania. W naszym wyzwaniu będziemy musieli to wkrótce zmienić. A teraz przenieśliśmy się na moment do pokoju Walentego, gdzie na ścianie wisi portret jego zmarłej małżonki, drzewo, które jest symboliką rodu. Jak widzicie, nasz Walenty się po śmierci synów nieco załamał, nawet można powiedzieć, że lekko oszalał. Popadł w alkoholizm, nie wiem, czy z tego wyjdzie. Natomiast wszyscy teraz przyszli do piwnicy, gdzie chowają się nasi powstańcy. I za moment opowiem, co tu się będzie działo, tylko opanuję sytuację, zablokuję te nasze księgi, które służą nam w cudzysłowie jako komputery, ponieważ no, nasza Ludmiła wraz z kilkoma kobietami będzie w okolicy organizowała tajne szkoły, tajne nauczanie wbrew rusyfikacji, podtrzymując w dzieciach polskich pamięć o historii oraz no, lepszą znajomość języka ojczystego. Ja na temat rusyfikacji będę opowiadała w kolejnych epizodach, nie martwcie się, dzisiaj tylko po prostu główne jakieś tam motywy i wątki mam zamiar Wam zaznaczyć. Za moment też pojawią się na tablicy zasady naszego wyzwania, ale trzeba naszą tutaj rodzinkę ogarnąć. Niech nie wiem, dziadek pójdzie się na chwilkę, <laughs> ojczym pójdzie się położyć spać. Godzina, jak widzicie, jest dosyć późna. On pewnie wstanie w nocy i będzie, nie wiem, może jeszcze płakał lub zbudzi się przez jakieś koszmary senne.
Anielka, najmłodsza członkini naszego rodu, wobec niej też będę miała jakieś specjalne swoje założenia i plany. Będzie na pewno uczennicą swojej siostry bardzo pilną w najbliższych latach. Dodałam do piwnicy takie pulpity uczniowskie, żeby było po prostu ciekawiej wizualnie, ale wiadomo, że troszkę inaczej się to w historii odbywało. W kąciku przez moment widzieliście aptekarskie laboratorium Karola, który smacznie śpi na łóżku zorganizowanym przez Ludmiłę. Obok Igora. Igor będzie się w naszym wyzwaniu zajmował takimi sprawami gospodarskimi w pewnym stopniu. Pomagał będzie Ludmile zarządzać całym majątkiem. Należy sobie wbić do głowy, że kobiety w XIX wieku dopiero zyskiwały prawa zrównujące je w maleńkim stopniu z prawami mężczyzn. O tym będę również Wam jeszcze opowiadała. To nie jest tak, że dziewczynki od małego marzyły o uniwersytetach, bo jeszcze nawet Maria Curie-Skłodowska miała z tym problem. Nie mogąc zostać przyjęta na wyższą uczelnię, wyjechała za granicę, a to była już końcówka stulecia. Musimy być z szacunku do naszych prababek świadomi, jak ciężką pozycję miały wówczas kobiety i dzieci w prawodawstwie. Będę starała się to Wam wszystko jakoś lepiej naświetlić. A teraz, kochani, jeśli macie coś do pisania, to zatrzymajcie ten filmik i spiszcie sobie zasady wyzwania naszego, ponieważ te główne założenia nie zostaną już nigdzie indziej przeze mnie opublikowane. A w kolejnych naszych spotkaniach postaram się jednak przedstawić Wam zaledwie opcjonalne cele, które ubarwią, mam nadzieję, moją i Waszą rozgrywkę. Jakby powstanie styczniowe jest ostatnim zrywem romantyków. W kolejnych dekadach będziemy mieli już do czynienia z pozytywizmem, z pracą organiczną, ze zmianą podejścia do życia oraz sposobie racjonalizowania wszelkich działań patriotycznych wśród obywateli. Następne pokolenia tego wyzwania pozwolą nam się dobrze zorientować w temacie. Aby Was nie zanudzić nadmiarem informacji historycznych, przejdziemy za moment do kasy i tam przygotowałam dla Was prezentację związaną ze strojami damskimi lat 1860-1870 na ziemiach polskich, gdyż one odbiegały nieco wobec trendów światowych ze względu właśnie na żałobę narodową. Kobiety właściwie do 1866 roku, kobiety dorosłe głównie nosiły czarne suknie i ten kolor będzie także No, przeznaczone dla naszej Ludmiły. W pierwszym stroju, takim bardziej codziennym, widzicie, nie mamy takiej typowej, bardzo rozłożystej krynoliny. Krynolina to był rodzaj stelażu, bardzo lekkiej konstrukcji zresztą, który pojawił się w tych latach w strojach damskich jako podtrzymanie dla sukni. Zastępował on liczne halki, których nadmiar w latach 40. był dość już uciążliwym, a zakładanie ich wszystkich trwało wieki. Krynoliny nie były też tak rozległe w obwodzie, jak to się starają przypisać temu media czy tam artykuły z sieci. Na pewno nie miały 10 metrów. Większe krynoliny zakładano, takie bardziej imponujące na bale, natomiast w codziennym życiu te stelaże były węższe, aby umożliwić normalną pracę i funkcjonowanie kobietom. Przy czym nie każdy stan w ogóle używał krynolin jako elementu garderoby. Chłopek czy też uboższych mieszczanek nie było w ogóle na nie stać. I tak damy czy też bogatsze mieszczanki zakładały tylko i wyłącznie krynoliny. Były one bardzo lekkie i dzięki temu można było zakładać jedną lub dwie halki ochronnie pod jedwabną czy wełnianą suknię, chroniąc ją przed ubrudzeniem. O sposobach na czyszczenie odzieży w tamtym okresie również jeszcze sobie kiedyś powiemy. Jak widzicie na załączonych ilustracjach starałam się oddać ducha mody w tamtych latach i okresie. Oczywiście kolorowe stroje będą założone przez Ludmiłę w połowie dekady. W sukniach codziennych zakrywano ten dekolt kobiecy bardzo dokładnie, a ramiona i szyję odsłaniano dopiero podczas spotkań towarzyskich o raczej frywolnym charakterze. Obowiązywała wtedy skromna biżuteria nawołująca do motywów patriotycznych, krzyże, łańcuchy, ewentualnie orzełki. Cała biżuteria była metalowa, ewentualnie srebrna, ponieważ kobiety sprzedawały swoje klejnoty, aby wspierać powstanie. I tak, jeśli chodzi o bieliznę, to dopiero w połowie XIX wieku mamy do czynienia z prawdziwym gorsetem. Wcześniej kobiety przez całe stulecia korzystały ze sznurówek sznurowanych z tyłu. Gorsety tym się charakteryzują, że podpierają solidnie biust przez miseczek obecność. Z przodu gorsety kobiece w połowie XIX wieku stały się łatwiejsze do zakładania dzięki takim grzybkowym guziczkom oraz podwójnym bryklom, czyli metalowym lub fiszbinowym deseczkom. Oczywiście gorset był sztywny również dzięki fiszbinom, czyli zębom wieloryba. No niestety w tamtym okresie takich fiszbinów używano. Jeśli chodzi o bieliznę, to kobiety zaczęły nosić majtki i taka nazwa powinna być obowiązująca dla nas na ziemiach polskich. Pantalony pochodzą z Anglii. Majtki były oczywiście rozcięte w kroku, co było całkiem sensowne, pozwalało bowiem załatwić kobiecie jej naturalne potrzeby, nawet w długiej spódnicy czy obfitej sukni, tak? Jeśli chodzi o majtki krótkie, które były zszyte w kroku, to jest to wynalazek dopiero kolejnego stulecia. Te majtki przez dekady właściwie ewoluowały, a majteczki, które były ozdobione na końcu koronkami, sięgały zwykle do mniej więcej kolan lub połowy łydki. Nosiły również dziewczynki w nieco krótszych spódnicach, ukazując ich rant, ale to było całkiem normalne i przyzwoite. Czymś nieprzyzwoitym natomiast było całkowite zakrywanie kobiecego krocza. Uznawano to za niehigieniczne i dosyć, no właśnie, niewybredne. Nasza Ludmiła oczywiście będzie kiedyś, mam taką nadzieję, uczestniczką licznych balów. Jej celem będzie zresztą zdobycie odpowiedniego majątku i uratowanie rodziny. Zobaczymy, jak to wpłynie na kolejne pokolenia. Przewidziałam, że będzie miała ona przynajmniej jedno dziecko, które musi zostać naszym dziedzicem i niestety najlepiej byłoby, gdyby to był chłopiec, gdyż jeśli chodzi o prawa majątkowe, no to niestety były kobiety bardzo upośledzone względem mężczyzn. Na niektórych ilustracjach przedstawiłam Wam zagraniczne księżniczki królewny, ponieważ po prostu bardzo mi się podobały ich suknie, ale to nie ma najmniejszego znaczenia, bo podobne były w Polsce. Jeśli chodzi o strój zimowy, to chciałam, żeby miał on jakiś akcent historycznie szlachecki z wcześniejszej epoki, stąd ta futrzana czapa. Zresztą sama ją kiedyś robiłam. Również te czapki, które widzieliście w cutscenie na głowach chłopaków, były mojego autorstwa. Oczywiście to nie są doskonałe modele, a jeśli chodzi o czapki powstańców, to było ich kilkadziesiąt różnych rodzajów, więc no myślę, że takie rogatki, przynajmniej w części podobne, można by było znaleźć.
Tak, kochani, jeśli chodzi o chłopaków, to ich stroje przedstawię w następnym odcinku. Bardzo dużo się dzisiaj nagadałam. Więcej zakładam rozgrywki poza kasy już w następnym epizodzie. Jeśli macie ochotę wspierać mnie jakoś duchowo i wspierać rozwój mojego kanału, uważacie, że no, moje odcinki są tego warte, to bardzo Was proszę o subskrybowanie, łapkę w górze, jakiś komentarz, gdyż to no, bardzo zwiększa zasięgi. A chciałabym po prostu móc docierać do większej liczby widzów i cieszyć się z Wami wszystkimi ze swojej twórczości. Trzymajcie się, pa pa!